Więc chodź pomaluj,
Jaki jest wasz ulubiony kolor?
chodź pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Wiemy już, jakie są nasze ulubione kolory, ale jak to się dzieje, że nasze oko je widzi?
Światło odbite od przedmiotów przechodzi przez rogówkę i wpada do oka. Ilość światła, jakie wpadnie do środka, zależy od aktualnego rozszerzenia źrenicy. Im ciemniejsze światło, tym źrenica jest bardziej rozszerzona. Następnie światło przechodzi przez soczewkę, która ją załamuje. Załamane światło pada na siatkówkę, na której powstaje obraz odwrócony.
Jednym z najważniejszych elementów oka jest siatkówka. To właśnie dzięki niej światło może zostać odebrane i odpowiednio przetworzone. Na siatkówkę składają się przede wszystkim dwa rodzaje receptorów. Są nimi czopki oraz pręciki. Czopki odpowiadają za barwne widzenie. Pręciki odpowiedzialne są za czarno-białe widzenie.
Czy wiecie, jak powstał model barw opisywany współrzędnymi R G B?
Z właściwości odbiorczych ludzkiego oka, w którym wrażenie widzenia dowolnej barwy można wywołać przez zmieszanie w ustalonych proporcjach trzech wiązek światła o barwie czerwonej, zielonej i niebieskiej, powstał model R G B. Z połączenia barw R G B w dowolnych kombinacjach ilościowych można otrzymać szeroki zakres barw pochodnych, na przykład z połączenia barwy zielonej i czerwonej powstaje barwa żółta.
Pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź.
Czy w druku wielobarwnym w poligrafii stosuje się taki sam model barw?
C M Y K – zestaw czterech podstawowych kolorów farb drukarskich stosowanych powszechnie w druku wielobarwnym, w poligrafii i metodach pokrewnych. Skrót C M Y K powstał jako złożenie pierwszych liter angielskich nazw kolorów. Barwy wynikowe w metodzie C M Y K otrzymuje się poprzez łączenie barw podstawowych w proporcjach dla każdej z nich od zero procent do stu procent.
Kolorowa chemia klasa trzecia.